Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie. Browar Miedzianka w Miedziance, dalej na Dolnym Śląsku, dalej, chociaż nie, poprzednio nie był Dolny, też był Dolny Śląsk, ale to nie były Rudawy Janowickie, a teraz jesteśmy w takim paśmie górskim, które się nazywa Rudawy Janowickie, tu jest taka miejscowość Miedzianka, no i właśnie w niej jesteśmy i jest tu browar. Historycznie też tutaj funkcjonował kiedyś browar dawno temu, kiedy te tereny były jeszcze niemieckie, przed wojną. Browar wrócił, miejscowość jest teraz bardzo malutka, kiedyś była dużo większa, no ale w browarze jest bardzo duży wybór i jak weszliśmy, to szczerze mówiąc byłem dość mocno zadziwiony, że mamy, słuchajcie, 11 pozycji w menu piwnym tylko, z czego jedno bezalko i 10 piw, 9 piw alkoholowych i cydr, nie cydr, tylko <laughs> przepraszam, jestem po 15 ponad kilometrach trasy, gdzie nas zlało wodą też w Karkonoszach, więc trochę jestem taki śnięty, więc sorry. Nie chodziło mi o cydr, tylko o radlera, czyli mamy piwko numer 10, które jest radlerem, czyli mieszanką z sokiem jabłkowym, tutaj robioną na miejscu z naturalnym sokiem, więc bardzo fajne rozwiązanie, 3% alko. No i do tego mamy 9 różnych piwek. Mamy AP, mamy Lager wiedeński, mamy witbiera, mamy Koelscha, mamy Pilsa niemieckiego, mamy taką hybrydę pszenicy ze stoutem dymionym, jeszcze na dymionych słodach, więc ciekawe. Bawarskie jasne, tak, czyli Helles, Barley Wine i West Coast IPA. Postanowiłem coś wybrać, można wziąć sobie taki, no takie powiedzmy rozwiązanie pod tytułem nie do końca deska degustacyjna, ale takie 0,2, 0,2 litra w cenie 7 zł każde. No i ja sobie taką deseczkę z 5 piwek zrobiłem. Wybrałem do tego lagera wiedeńskiego, wybrałem, tutaj mamy wołek, czyli to jest Koelsch, tutaj mamy M, czyli witbiera, Mniszek, K to jest Kurt, czyli Pils niemiecki i West Coast IPA, czyli San Fran Trzcińsko, od miejscowości Trzcińsko, w której nocujemy. No to idąc tak od najlżejszego piwa, to wypadałoby wziąć albo witbiera, albo Koelscha. No to weźmy Koelscha, czyli tą, czyli M, czy W, przepraszam. Tak, wołek to jest Koelsch. Trochę się mylę, mam tu takie oznaczenia zrobione markerem. No dobra, spróbujmy tego Koelscha.
Generalnie kupić w Polsce Koelscha to jest ultra trudne, to jest prawie niemożliwe. Piwo kolońskie, wywodzące się z Kolonii, zresztą chroniona nazwa pochodzenia, więc teoretycznie nie można go nazwać Kölschem. Piwo hybrydowe, czyli górna fermentacja, ale w niskich temperaturach. Fajne, raczej słodowe, z bardzo delikatną goryczką. Nie czuć jakoś specjalnie estrów owocowych, więc rzeczywiście względnie czyste, bardzo fajne, bardzo przyjemne, lekkie takie piwo. Jak ktoś nie lubi goryczki, to myślę, że zdecydowanie Koelsch będzie dobrym wyborem. No to weźmy Witbiera. Witbier, czyli mniszek. Bardzo mocno kolendrowy, bardzo, bardzo, bardzo mocno wybija się kolendra i w zapachu, a w smaku to już w ogóle, więc jeśli ktoś nie przepada za kolendrą w Witbierze, to zdecydowanie tej wersji z browaru Miedzianka nie polecam, ale jak ktoś lubi, to jest petarda, jest naprawdę mocno kolendrowe. Dla mnie osobiście chyba trochę za bardzo. Ja bym wolał, żeby było tak bardziej stonowane, trochę bardziej w cytrusy też poszło, właśnie w pomarańcze, w pszeniczność. Oczywiście goryczka nikła, jak to w Witbierze. Dobre piwo. Dalej mamy no, pilsa niemieckiego, wypadałoby wziąć, czyli Kurt. 4% alkoholu, ekstraktu nie mamy podanego, jeszcze podam alkohol do pozostałych, czyli tak tutaj do mniszka mamy alkohol 5 i tutaj mieliśmy W, czyli wołek, alkohol 5. No to próbujemy pilsa. Bardzo przyjemna słodowość, już w aromacie, taka pszenna, złamana właśnie chmielowością, ale taką właśnie owoc, taką ziołowo, trochę cytrynową, coś w tą stronę. Ale to się pojawia czasami w niemieckich pilsach. Fajny taki, powiedziałbym trochę Keller Pils, bo on nie jest, zobaczcie, on nie jest klarowny. Więc taki Keller Pils, jakby to Niemcy powiedzieli, czyli taki właśnie mętny, niefiltrowany, bardzo fajny, bardzo przyjemny pilsik. Myślę, że do jedzenia naprawdę petarda. No i lager wiedeński, 5% alkoholu, czyli Cycuch Janowicki, taka nazwa. A nie, przepraszam, Rudawskie, to jest Rudawskie. Cycuch Janowicki to jest APA i akurat tego nie wziąłem. Więc Rudawskie, lager wiedeński.
No, tu jest idealna klarowność już, tak, zdecydowanie bardziej słodowo, jak to w lagerze wiedeńskim. Takie nuty właśnie, nie wiem czy chlebowe. Chlebowe to nie jest dobre określenie. Lekko takie skarmelizowane może. Jest goryczka, ale ona nie jest mocna. Tutaj mamy takie informacje, że bursztynowe, słodowe w smaku, chmielowe w aromacie. No ja nie wiem, czy ono jest chmielowe w aromacie. Ten aromat jest w ogóle taki dosyć dziwny dla mnie trochę. Jakby lekko owocowy. Nie, nie jestem w stanie go z tego szkła jakoś tak określić. No jest takie trochę słodowo-chlebowe. No jest kontragoryczkowa, delikatna. No jakoś mi ten lager wiedeński akurat no, bardzo nie przypadł do gustu. Nie mówię, że on jest zły, ale mi po prostu jakoś nie na dzisiaj, chyba nie do końca pasuje. No i ostatnie piwo, które mam, czyli San Fran Trzcinisko, czyli IPka w stylu West Coast. Zresztą tu bardzo fajne takie szklaneczki z górnikiem, z miedzianki. Zresztą miedzianka przed wojną słynęła właśnie z różnych tutaj sztolni. Były tutaj różne prace, działania górnicze. Zresztą do dzisiaj kryją tu się podobno jakieś skarby, które Niemcy zasypali w różnych sztolniach tutaj na terenie miejscowości. Jak się czasami gdzieś tu coś zapadnie, no to się nikt nie dziwi, że się zapadło, bo no wiadomo, że jest tu mnóstwo różnych sztolni, które są w dużej mierze jeszcze nieodkryte. Spróbujmy West Coast IPA. Opis mamy jasne, treściwe, chmielowe w smaku, aromacie, 6,5% alkoholu, czyli najmocniejsze. Na koniec zostawiłem. No aromat jest ewidentnie amerykańskich chmieli, ale jest też jakaś taka nuta, która trochę mi się nie podoba. Nie wiem. Przykrywa to chmiel, który jest dość słodki, powiedziałbym. Aromat jest dość słodki, trochę cytrusowy, ale bardziej w słodycz idący. Jest jakaś taka nuta, która mi się trochę nie podoba, ale nie zaryzykuję powiedzieć, co to jest. Mogę być też zmęczony. Spróbujmy. Na początku jest słodycz, ale to jest słodycz od chmieli, a w aftertaste zostaje taka długa goryczka, rzeczywiście długa, intensywna, trochę zalegająca nawet. No i jest też ta nuta, która mi się nie podoba. Powiedziałbym, że ona jest jakaś odsłodowa. Niby jest wytrawnie, Ale no jakoś to piwo mnie nie przekonuje, w sensie nie jest takie zwiewne, takie wytrawne do kości, takie West Coastowe. Tak, tej West Coastowości mi brakuje. Jest tu jakaś taka słodycz. No i chyba nie odgadnę, co to jest, ale przeszkadza mi to w piciu. Więc jakoś nie przekonuje mnie ten West Coast, chyba raczej go nie wezmę na wynos, ale pozostałe piwa jak najbardziej. No, ten lager wiedeński no, po prostu nie na dzisiaj dla mnie, a pozostałe piwa naprawdę bardzo dobre. Witbier bardzo kolendrowy, ale fajny. I tutaj te klasyki, czyli Koelsch i przede wszystkim Pils. Chyba Pils mi najbardziej podszedł. Chyba Pils jest moim faworytem tutaj jakby z tego grona. Pils jest w stylu niemieckim, taki właśnie bardziej Keller Pils właśnie, czyli taki mętny, z osadem drożdżowym, z fermentacji. Fajny, rześki, lekki, chmielowy, ziołowy, przyjemny. No to tyle, słuchajcie. Browar Miedzianka, bardzo fajne miejsce. Jeśli bylibyście tutaj w Rudawach Janowickich, w rejonie Sudetów, to zapraszam, polecam, bardzo fajne miejsce. Jest też możliwość przenocowania, chyba kilkanaście miejsc noclegowych, także można też nocować w browarze. Super sprawa. Bardzo dużo piw w ofercie, bardzo dużo piw też na wynos dostępnych na miejscu. Jest też fajne jedzonko, na które właśnie czekamy, także polecam. Dzięki bardzo. Cześć.